DepiBooster to gabinet, który specjalizuje się w laserowym usuwaniu owłosienia. Cechuje nas profesjonalizm oraz swobodna atmosfera, która panuje w naszym gabinecie. Jesteśmy kameralnym gabinetem, w którym pracują doświadczeni kosmetolodzy, a właściwie kosmetolożki, które zajmą się Twoim problemem w przyjaznej i komfortowej przestrzeni. Pracujemy na urządzeniu Primalase hiszpańskiej firmy Cocoon Medical. Jest to laser diodowy, który charakteryzuje się bardzo wysoką mocą i połączenie właśnie tej wysokiej mocy oraz technologii U S P Ultra Short Pulse powoduje to, że zabieg jest bardzo skuteczny oraz niemalże bezbolesny. Posiadamy dwa tryby pracy: statyczny oraz dynamiczny. Tryb statyczny stosowany jest przy małych obszarach oraz miejscach, które wymagają precyzyjnego działania. Epilację przeprowadzamy punkt po punkcie. Jest to zadanie dość czasochłonne, ale niezbędne w naszej pracy. Posiadamy również tryb dynamiczny, który stosowany jest przy dużych obszarach ciała, takich jak plecy, klatka piersiowa, nogi czy też pośladki. Jest to zabieg zdecydowanie szybszy oraz właściwie bezbolesny. Świadczyć może o tym fakt, że pan, który wykonywał u nas epilację pleców, zasnął nam na fotelu zabiegowym. Chęć posiadania gładkiego ciała, a tym samym poprawy komfortu życia nie jest już tylko domeną kobiet, ale również i mężczyzn. Chodzi już tutaj nie tylko o aspekt estetyczny, ale również zdrowotny oraz higieniczny. Wiele osób cierpi na problemy z podrażnieniem skóry po goleniu, wrastającymi włosami lub walczy z hirsutyzmem. Już pierwszy zabieg spowoduje, że znacznie zredukujemy ilość włosów, a to na pewno poprawi komfort Waszego życia.